Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w ten sobotni poranek. W dniu dzisiejszym nie przeprowadzamy żadnej analizy, w dniu dzisiejszym porozmawiamy o naszym portfolio. W woli przypomnienia, nasze portfolio powstało na bazie altów, którym się przyglądałem we wczesnej bessie. Przeprowadzałem tak zwany przegląd altów i na podstawie tego przeglądu zdecydowałem się wybrać kilka projektów, które w obecnej chwili tworzą nasz zdywersyfikowany portfel. Warto przypomnieć, że jest to eksperyment, jednak oczywiście inwestujemy tutaj prawdziwe pieniądze, są oczekiwania względem tego portfolio i tak naprawdę to portfolio nosi miano eksperymentu, gdyż składa się one tylko, ono tylko i wyłącznie z projektów, które już znamy, tak? Chcemy sprawdzić, które z tych projektów będą w stanie się odbić, które z tych projektów będą w stanie przynieść jak największe zyski. Zanim przejdziemy do samego portfolio, jak zawsze pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym wideo, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia. Ok? Myślę, że większość z Was jest już tutaj, zapoznała się z naszym portfolio. Ja pozwolę sobie ten paseczek, którego nie widzicie, przesunąć tutaj. Jak widzicie, obecnie w naszym portfolio jest w okolicach ośmiu tysięcy dolarów. Jesteśmy na minusie czterysta osiemdziesiąt dwa dolary, co moim zdaniem nie jest złym wynikiem, patrząc na to, że wciąż jesteśmy w bessie, patrząc na to, że Bitcoin jest delikatnie powyżej dwudziestu tysięcy. Myślę, że jest to całkiem dobry wynik. Tak jak mówiłem wcześniej, portfolio składa się z, tutaj z projektów, które moim zdaniem są fundamentami tego portfolio, takimi jak Polkadot, Chainlink, Filecoin czy F T X, tak? Mamy też projekty bardziej, bardziej ryzykowne, które niosą za sobą jakąś spekulację i tutaj na pewno do takich projektów zaliczyłbym chociażby Kadenę czy też Galę. No i oczywiście są też projekty, które, które są obarczone bardzo dużym ryzykiem inwestycyjnym, tak? Tutaj na pewno Moonbeam, Ocean Protocol, L T O czy też Woo Network, tak? Także staraliśmy się zbudować tutaj w pełni zdywersyfikowane portfolio i również zdywersyfikowane pod kątem ryzyka. Nie chodziło o to, żeby tworzyć portfolio, które już jest oklepane w internecie, tak, że będzie, będzie B N B, że będzie Bitcoin, że będzie Ethereum, że będzie Cardano. Chodziło o to, żeby stworzyć troszkę bardziej troszkę bardziej ryzykowne portfolio. No i śledzić jakby postępy, tak, tego portfolio i żeby później wyciągnąć wnioski, które projekty były w stanie dam, nam dać jak, naj, jak największe zyski, tak. Mamy oczywiście L jeden, tutaj mamy Filecoin jako, jako data storage, mamy F T X-a i Cronosa jako giełdę, mamy oczywiście Galę jako tutaj taki hub, jeżeli chodzi o, o gaming. Mamy Verasity, jeżeli chodzi o gaming, streaming też. Także no jest Feita, to samo, zdecentralizowana telewizja. Także na pewno jest dużo ciekawych projektów, w pełni zdywersyfikowane portfolio. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Ym, warto podkreślić, że to portfolio jest budowane tylko i wyłącznie pod kolejną hossę. Nie ma tu projektów, z którymi ja osobiście wiążę jakieś długoterminowe złote myśli. Tak, jest to inwestycja tylko i wyłącznie pod rok dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty najprawdopodobniej, gdyż bardzo ciężko moim zdaniem jest tutaj szukać ogólnie projektów pod długi termin, pięć dziesięć lat. Krypto charakteryzuje się tym, że hypy przychodzą, hypy odchodzą, tak? Są narracje, że w tym momencie może być duży boom na gaming i metaverse. Mamy bardzo dużo nowych projektów, tak? Pod kolejną hossę Gala może być idealną zagrywką, a za pięć czy osiem lat Gala może już być gdzieś tam na samym dole, bo będą dużo lepsze projekty, tak? Także moim osobistym zdaniem w tym momencie, tym bardziej, że jesteśmy wcześniej, jeżeli chodzi o krypto, mm, prawdopodobnie patrzymy na projekty tak zwanej pierwszej fali i dużo z tych projektów może nie przetrwać. Myślę, że nie jest, nie ma to większego sensu, żeby akumulować projekty z wizją pięcio- czy dziesięcioletnią. Oczywiście jest to moje prywatne zdanie. Jeżeli ktoś ma inne zdanie, to ja jak najbardziej je szanuję i to jest tylko i wyłącznie indywidualna sprawa tej osoby. Moim zdaniem to portfolio już jest obarczone jakimś dodatkowym tutaj smaczkiem inwestycyjnym, ryzykiem inwestycyjnym, gdyż my nie wiemy, czy te, czy te projekty będą w stanie odbić się po bessie. My nie wiemy, czy te projekty będą w stanie wrócić do swojego A T H wcześniejszego i my nie wiemy, czy te projekty będą w stanie przebić swoje wcześniejsze A T H, tak? Także dla mnie tutaj wydłużanie jeszcze tej perspektywy inwestycyjnej o kolejne trzy pięć lat już w ogóle doprowadza do takiej sytuacji, że jest to mega, mega, mega ryzykowna zagrywka, tak? Bo i tak jest dość sporo ryzyka w tym, w tym portfolio. Jak zobaczycie sobie na statystyki, na tym, co się działo we wcześniejszych hossach, bessach, to oczywiście każdy wie, że duża liczba projektów nie jest w stanie w ogóle odbić, nie jest w stanie wrócić do swojego wcześniejszego A T H.
Także tutaj też oczywiście w niedługim czasie zobaczymy, jaka będzie sytuacja, jeżeli chodzi o nasze portfolio. Jeżeli chodzi o samo portfolio, z tego co pamiętam, ostatni filmik był siódmego października, także jeżeli ktoś nie oglądał, to zapraszam. Od tamtej pory na pewno umocniły, umocniło się kilka pozycji w tym portfolio, przybyło troszkę Verasity, na pewno Polkadota, wiem, że do, dokupiłem też Kadenę, N I R, także tutaj na pewno, na pewno jestem zainteresowany, żeby jeszcze akumulować dalej te projekty. Głównie chodzi o to, żeby być w stanie złapać też jak najlepsze punkty wejścia, tak? Ja osobiście stosuję metodę D C A, także jeżeli będą niższe poziomy na tych projektach, to na pewno będę starał się akumulować więcej i więcej, tak? Jest też kilka projektów, nowych projektów. Nie pamiętam, czy w ostatnim odcinku wspominałem, ale pojawiła się Hedera, czyli tutaj H-Bar. Projekt, który też ostatnio dodałem, był G M X. Nie wiem, czy ostatnio rozmawialiśmy o tym w ostatnim update'cie. W każdym razie mamy też projekty, które są jakby częścią tego portfolio, ale których obecnie nie posiadam, tak? Gdyż pozycje na nich zostały tutaj ukrócone z racji tego, że w ostatnim czasie zobaczyły duży wzrost ceny. Takim przykładem jest Render, Sushi, Kacper i Kronos, tak? To były pozycje, które tutaj ukróciłem. W sumie Kosmos też, chociaż wtedy dużo kosmosu nie miałem, dużo atomu. Także te pozycje zostały ukrócone. Łącznie jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć projektów, które są częścią tego portfolio, ale których obecnie nie trzymamy. I teraz odpowiadając na pytania, bo pewnie takie będą, czy mam zamiar jeszcze akumulować te projekty? Tak, jednak no, jest to kwestia jakby punktu wejścia, tak? Gdyż no, im, im, im wyższa cena w tym momencie, tym wyższy market cap. Im wyższy market cap, tym teoretycznie mniejsze potencjalne zyski, tak? Ja też mam jakieś oczekiwania względem tego portfolio. Tak jak powiedziałem, jest to dość ryzykowne portfolio, yy, które składa się, no wiadomo, z pewniejszych, bardziej pewniejszych, pewnych projektów, mniej pewnych projektów i ryzykownych projektów. Także też trzeba mieć oczekiwania względem takiego, takiego portfolio. To, to ratio między zaro-, ryzykiem a zarobkiem też musi być odpowiednie, tak? Bo tak jak mówiłem Wam wcześniej, gdybym ja chciał zrobić pięć x czy dziesięć x na danym projekcie, to ja w tym momencie bym nie inwestował, gdyż moim zdaniem Inwestowanie w tym momencie jest obarczone dodatkowym ryzykiem. Myślę, że podjąłbym inwestycje w momencie, kiedy Bitcoin będzie przebijał trzydzieści pięć czterdzieści dwa tysiące. To byłyby punkty, kiedy ja dopiero wchodziłbym w alty, jeżeli szukałbym pięć do dziesięć x zwrotów, tak. Większość z Was wie, że ja raczej tutaj chciałbym zobaczyć coś w okolicach piętnaście do dwudziestu x zwrotu, nie na poszczególnych projektach, a w całości jako portfolio, tak? To jest taki zwrot, który by mnie tutaj satysfakcjonował. Oczywiście wiadomo, że takie projekty jak Polkadot, Chainlink, one mają tutaj mniejszy potencjał prowzrostowy niż projekty chociażby takie jak Kadena, The Graph czy Moonbeam, tak? Dlatego też, też portfolio jest w pełni tutaj jakby zdywersyfikowane, że jeżeli jeden projekt zrobi mniejsze zwroty niż teoretycznie się spodziewamy, jest szansa, że kolejny projekt nadrobi, tak? Co jeszcze chciałem powiedzieć na temat tego portfolio? W obecnej chwili nie podejmuję żadnej akumulacji, gdyż jak widzicie, no jesteśmy w takim, a nie w innym momencie, kiedy wszystko jest zielone. Moim zdaniem po każdej pompie przychodzi korekta, większa czy też mniejsza, także na pewno będzie tutaj jeszcze szansa, by zakumulować poszczególne projekty. Jeżeli chodzi o, o całokształt, to mam zamiar przeznaczyć między dziesięć a dwanaście tysięcy dolarów na to portfolio i na spokojnie czekać do kolejnej hossy, jeżeli chodzi tutaj o branie profitów. Myślę, że nie pojawi się więcej nowych projektów na tym portfolio. Mam też, robię też inne portfolia, które są obarczone jeszcze większym ryzykiem, tak zwany totolotek, tak, które, projekty, które, które mają potencjał do tego, by zrobić duże wyniki, ale również mają potencjał do tego, żeby po prostu zniknąć z planszy. Także tutaj też powoli zaczynam pracować nad tym portfolio. Będę się koncentrował na tym, żeby, żeby znaleźć fajne punkty wejścia w projekty, które jak widzicie obecnie są, ale nie posiadam ich. Także na pewno to będzie jakby tutaj plan na najbliższe dni. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o update'ik związany z naszym portfolio. Minęło dwadzieścia trzy tygodnie minęło do ostatniego update'u, także chciałem tylko zrobić update'ik, poinformować Was z grubsza, co się dzieje. Link do tego portfolio, jeżeli ktoś by szukał, jest w pierwszym komentarzu poniżej. Link do Telegramu darmowego, gdzie są dyskusje na temat projektów, na temat tego portfolio również jest poniżej. Także jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!